Siemaneczko wszystkim, Szuwar z tej strony. Dawno wyczekiwany filmik na temat mojego akwarium. Także zobaczcie, co się będzie tutaj działo. Teraz jestem w trakcie czyszczenia. Czyszczę szyby z glonów. Nie ma za dużo. Spójrzcie, jak to wygląda teraz. No nie jest do końca krystaliczne odbicie, więc trzeba poczyścić. Dzisiaj nie będzie nawijania o sporcie, ani o sterydkach. Dziś na warsztat rybki. Pokażemy moje drugie akwarium również w pełnej klasie. Jak to wygląda. Ocencie sami. Moje hobby. Lubię to w chuj. Może nie sprzątać, ale popatrzeć. Rewelacja. Teraz widać akwarium w pełnej klasie okazałości. 1500 litra. To już zapewne wiecie. Rybki podrosły z kubańca. Zaraz zrobimy porę karmienia. Tu podkopały takie swoje jamki i tunele. O, a tu jest sumiasty. Widać ogon. Dziś mam jakiś filmik, jak zajadał w nocy. A wyhodowałem konkretnego suma. I jazda. Patrzcie, jak śrutują. O, wychylił się. Wychyliła się morda. No, jest głodny. Zaraz go tu podkarmimy. Tu jest jedzonko dla suma. Zaraz poczuję. Zobaczcie, to będzie moment. Może trochę za mało tego, że nie. Już leci. Już czuję. Kupiłem go jak miał chyba z 5 cm. Teraz może ma z 30. Na telefonie tak nie widać. Już tu jazda. Przełożyłem go z innego akwarium go przełożyłem, bo mi zjadał rybki. Jest locha. Jeszcze mam dwa węgorzyki, ale nie wiem gdzie są. Pewnie w jamkach. I glonojada. Tu jest jeszcze z takiej perspektywy, jakby ktoś nie widział.
I tu jeszcze prezencja z daleka. Ogólnie to światło jest jasne, nie wiem dlaczego tak łapie telefon dziwnie. Mogę się w to wpatrywać godzinami. Spójrzcie, moi drodzy, jaka głębia kolorów. Zajebiście. Relaksik taki, że... I tutaj przechodzimy do mojego kolejnego akwarium roślinnego. Tak to wygląda. Kiriski, jakieś dziwne. One wyglądają, jakby miały paraliż. Kupiłem rybki upośledzone i wspieram rybołówstwo. Brzanki, molinezje, gubiki. Nie no, że świruję. Neonki. Jeszcze coś tu mamy. To mówiłem. Jakiś glonojad jeszcze pływa i kirysek. No i to wszystko. Spójrzmy w innej perspektywie. Tutaj mamy z perspektywy sypialni, że jak chodzę sobie spać, żebym oglądał sobie pływające rybki. Wiecie dlaczego? Bo woda uspokaja, żebym nie był wkurwiony i nie musiał kogoś rozwalić następnego dnia. Więc kupiłem sobie akwarium, żeby sobie popatrzeć na rybki. Kumacie to, nie?
Jest glonojad. O, zakupiłem go za flaszkę. Też ma jebaniec. Z 30 cm. Nie wiem, jakie tu dać porównanie. Pięść moja.
I taki, moi drodzy, króciutki filmik ode mnie. Mam nadzieję, że zaspokoiłem Waszą ciekawość. Pytaliście dużo o moje akwarium, więc pokazałem dzisiaj, jak wyglądają dwa akwaria. W tamtym roślinnym muszę dokupić jeszcze troszeczkę rybek, żeby było ciekawiej, ale myślę, że fajnie to wygląda. Mi się bynajmniej podoba. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Subskrypcja, Instagram, fanpage również zachęcam do oglądania. Trzymajcie się i zdrówka. Filmik na Waszą prośbę, a wiem, że było dużo komentarzy na temat akwarium. Jak i jednego, tak i drugiego, więc to dla Was, moi drodzy. Trzymajcie się przy niedzieli i cześć, pozdrawiam.